Czy kiedykolwiek wsiadłeś do samolotu i zastanawiałeś się, kto właściwie za niego zapłacił? Siedzisz wygodnie w fotelu, patrzysz przez okno na skrzydło, a tymczasem pod tobą znajduje się maszyna warta setki milionów dolarów. Droższa niż nowoczesny wieżowiec, a jednak każdego dnia na całym świecie startują setki takich lotów. To fascynujące, prawda? Bo przecież linie lotnicze nie kupują jednego samolotu. Zamawiają całe floty, często po kilkadziesiąt, a nawet kilkaset sztuk. Skąd więc biorą się niewyobrażalne kwoty na takie zakupy? Właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa tajemnica. Za każdym lotem, który wygląda dla pasażera jak zwykła podróż, stoi ogromna układanka finansowa. Negocjacje trwające miesiącami, kontrakty warte miliardy, leasingi, banki, fundusze inwestycyjne i sprytne strategie, o których większość pasażerów nawet nie ma pojęcia. To świat, do którego rzadko kto ma dostęp, bo jego kulisy są ukryte daleko od oczu zwykłych ludzi. I właśnie dziś zabiorę Cię za kulisy tej niezwykłej gry. Krok po kroku odkryjemy, jak naprawdę wygląda zakup samolotów przez linie lotnicze, kto płaci, jakie sztuczki finansowe są stosowane i dlaczego każdy nowy kontrakt może zmienić przyszłość całej branży. Jeśli ta historia już teraz budzi Twoją ciekawość, daj łapkę w górę, aby ten film dotarł do większej liczby pasjonatów lotnictwa. Napisz w komentarzu, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto naprawdę płaci za samoloty, w których latamy. A jeśli chcesz odkrywać kolejne tajemnice zza kulis świata linii lotniczych, koniecznie zasubskrybuj kanał, dzięki temu nie przegapisz żadnego odcinka i razem będziemy zgłębiać fascynującą stronę finansów w lotnictwie.
Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że kiedy wchodzisz do samolotu, siadasz w maszynie, której wartość przewyższa całe wieżowce? Brzmi niewiarygodnie, ale tak właśnie jest. Jeden pasażerski gigant jak Boeing czy Airbus potrafi kosztować setki milionów dolarów. To kwoty, które trudno nawet objąć wyobraźnią. A teraz pierwsze zaskoczenie. Nikt, absolutnie nikt nie płaci pełnej ceny katalogowej. To tylko punkt odniesienia. Podobnie jak cena auta w salonie samochodowym. Widnieje na etykiecie, ale w praktyce nikt nie traktuje jej poważnie. Linie lotnicze mają tak ogromną siłę negocjacyjną, że potrafią obniżyć tę cenę o dziesiątki milionów dolarów. Bywa, że maszyna wyceniona na sto milionów ostatecznie kosztuje pięćdziesiąt. Dla pasażera to niewidoczne. Siedząc w fotelu i patrząc przez okno, nie myśli się o tym, że właśnie podróżuje przecenionym samolotem. Ale to codzienność w tej branży. Oficjalne liczby są jak iluzja, mają robić wrażenie na mediach i opinii publicznej. Ale prawdziwe umowy podpisywane są w ciszy gabinetów daleko od oczu zwykłych ludzi.
Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Nawet jeśli cena spada o połowę, wciąż mówimy o dziesiątkach albo setkach milionów za jeden egzemplarz. A linie lotnicze nie kupują jednej maszyny. One zamawiają floty, czasem po kilkaset sztuk jednocześnie. To ogromne zobowiązania finansowe, które mogłyby zrujnować każdą inną branżę. A jednak linie pozostają rentowne, rozwijają się i konkurują ze sobą w niezwykle wymagającym rynku. Jak to możliwe? Właśnie w tym tkwi fascynująca sprzeczność. Zakup samolotu nie jest prostą transakcją, to wielka układanka, w której każdy element ma znaczenie. Na scenę wchodzą banki, producenci, inwestorzy, firmy leasingowe, a nawet rządy, tworząc precyzyjnie działającą orkiestrę finansową. I właśnie teraz zaczniemy odkrywać, krok po kroku, jak wygląda ten świat ukryty przed oczami pasażerów. A jeśli ta opowieść już teraz zrobiła na tobie wrażenie, zostaw lajka i napisz w komentarzu jedno słowo – szok. To będzie nasz wspólny znak, że naprawdę czujesz skalę tej historii.
Wyobraź sobie katalog producenta samolotów. Na pierwszej stronie Boeing siedem trzy siedem albo Airbus A trzysta dwadzieścia za sto milionów dolarów. Dalej trzysta milionów za olbrzymy jak Boeing siedemset osiemdziesiąt siedem czy Airbus A trzysta pięćdziesiąt. Liczby większe niż koszt nowoczesnego wieżowca. Ale uwaga, nikt nie płaci tyle naprawdę. To cena katalogowa, tak jak w salonie samochodowym. Robi wrażenie, ale w praktyce wygląda inaczej. Linie lotnicze negocjują potężne rabaty sięgające czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Samolot za sto milionów może kosztować pięćdziesiąt. To codzienność w lotnictwie, choć dla pasażera brzmi jak science fiction. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Air India zamówiła czterysta siedemdziesiąt maszyn wycenionych na siedemdziesiąt miliardów dolarów, lecz faktycznie zapłaciła niemal połowę mniej. Oficjalne liczby to iluzja, a prawda kryje się za zamkniętymi drzwiami. Pomyśl, nawet po zniżkach mówimy o setkach milionów, a linie nie kupują jednej maszyny, lecz całe floty. To dowód, że działają mechanizmy finansowe, których zwykły pasażer nie zna. Każdy start i lądowanie to efekt negocjacji banków, producentów i inwestorów. Twoja podróż to tylko wierzchołek góry lodowej. Jeśli czujesz tę skalę, zostaw lajka i wpisz w komentarzu jedno słowo. Liczby.
Skoro już wiemy, że nikt nie płaci pełnej ceny katalogowej, naturalnie pojawia się pytanie, w jaki sposób linie lotnicze finansują zakupy warte miliardy dolarów. Pierwszą metodą jest zakup bezpośredni. Proces wygląda tak. Linia lotnicza składa zamówienie z wieloletnim wyprzedzeniem, wpłaca zaliczki, następnie kolejne raty w trakcie produkcji, a ostateczne rozliczenie następuje przy odbiorze maszyny. Jednak rzadko kiedy używają własnych pieniędzy. Zwykle w grę wchodzą kredyty bankowe, emisje obligacji, a sam samolot staje się formą zabezpieczenia, niczym hipoteka na nieruchomości.
Drugie rozwiązanie to leasing operacyjny. W tym modelu przewoźnik nie kupuje samolotu, lecz go wynajmuje na pięć, osiem czy dziesięć lat. Na zewnątrz wygląda to jak własność linii. Samolot jest pomalowany w barwy firmy, obsługuje pasażerów i lata według jej siatki połączeń. Prawdziwym właścicielem pozostaje jednak firma leasingowa. To daje liniom ogromną elastyczność. Mogą zwrócić maszynę po zakończeniu umowy, wymienić flotę na nowszą albo zredukować liczbę samolotów, gdy spada popyt. Trzecia opcja to leasing finansowy. Tu sytuacja przypomina zakup na raty. Umowa trwa piętnaście dwadzieścia lat, linia płaci regularne raty, dba o serwis i ubezpieczenie, a po zakończeniu kontraktu maszyna staje się jej własnością. Mniej swobody niż w leasingu operacyjnym, ale więcej pewności i stabilności na przyszłość. I wreszcie rozwiązanie, które brzmi jak finansowa sztuczka – sale and leaseback. Polega ono na tym, że linia kupuje samolot, sprzedaje go firmie leasingowej, a następnie natychmiast wynajmuje z powrotem. W ten sposób otrzymuje świeży zastrzyk gotówki, a jednocześnie dalej korzysta z tej samej maszyny, jakby nic się nie zmieniło. Każda z tych metod ma swoje plusy i minusy, ale wszystkie pokazują jedno. W lotnictwie zakup samolotu to nie jest zwykła transakcja, to złożona gra finansowa, od której zależy przyszłość całej firmy. Jeśli czujesz już tę skalę, zostaw lajka i wpisz w komentarzu jedno słowo. Strategia.
A teraz zajrzymy głębiej, do serca gry o miliardy. W lotnictwie nie tylko linie walczą o samoloty, ale też producenci, Airbus i Boeing. To nie tylko dostawcy, ale partnerzy, którzy pomagają domknąć transakcje. Oferują kredyty, leasing, części, szkolenia, a nawet gwarancje odkupu. Każda umowa to dla nich przewaga nad konkurentem. Linie świetnie to wykorzystują. American Airlines podzieliła zamówienie między Boeinga i Airbusa, by wynegocjować lepsze warunki, a Ryanair zasugerował, że kupi tańszy chiński Comac C dziewięćset dziewiętnaście. Nawet giganci muszą walczyć. Fascynująca jest też historia Arajet z Dominikany. Powstała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku bez własnych maszyn, ale z marzeniem. Zamówiła dwadzieścia Boeingów siedemset trzydzieści siedem MAX, a zanim je dostarczono, wynajęła kilka samolotów, by od razu wystartować. W kilka miesięcy stworzyła jedną z najmłodszych flot regionu, łącząc leasing, wsparcie producenta i odwagę. Tak właśnie wygląda zakup samolotu. Nie podpis na czeku, lecz orkiestra finansowa, w której grają banki, fundusze, producenci i negocjacje na najwyższym szczeblu. Każdy start i lądowanie, które widzisz, to efekt tej ukrytej sieci decyzji. Jeśli dotrwałeś do końca, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu: wolisz posiadać samolot czy leasingować, jak robią linie?